Hej, witam na kanale. Dzisiaj sobie mamy cash, giga cash i maxi cash. Numerki jedenaście i dwadzieścia dwa. Także ja sobie może od maxi. Zobaczymy, co maxi ma w sobie. No i szukamy. czternaście, dziewiętnaście, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dwa i dwadzieścia dziewięć. A mamy trzydzieści sześć. O, już kontrolna poszła, ale to tam to jest chyba na dwie dychy, ale jak nie ma wygranej, to się też mieszają te kontrolne. osiemnaście tutaj nie było obok, szesnaście nie ma, dwadzieścia trzy nie ma, o jest czterdzieści dwa, no to minimum dwie dychy, no to już wiemy. jedenaście, pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście jest druga, piętnaście, trzydzieści trzy, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt siedem i dwadzieścia siedem. To co mieliśmy? dziewiętnaście dycha i czterdzieści dwa dycha. Tak jest, dwie dychy. No ale bardzo ładnie. Jest wygrana. Nie ma zwrotu, tylko jest wygrana. Bardzo ładnie. Także Maxi się spisał, a co Giga na to powie? Giga może poprawi, a może nie. No i czego będziemy szukać? dwadzieścia dwa, siedemnaście, dwadzieścia pięć, dziesięć i czterdzieści pięć. A super liczba to jest cztery. I mamy tak, czterdzieści cztery, trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, dwanaście, dwadzieścia osiem nie ma, trzydzieści sześć nie ma, oczko obok, czterdzieści dwa nie ma, trzydzieści dwa nie ma, jedynki nie ma, czterdzieści dziewięć nie ma, szóstki nie ma, dwadzieścia sześć obok, dziewiątka obok, czterdzieści jeden nie ma. pięć, szkoda, że nie cztery. trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, czterdzieści trzy. I ostatnie szanse. trzydzieści dziewięć, dwadzieścia trzy obok, szesnaście obok, piętnaście nie ma i oboczki. No to sypnęła nam obokami. Gdzie tu kontrolne, tu coś tak jest, pustak. Czyli Maxi się okazał lepszy od Giga i przyniósł nam dwie dyszki, a Giga niestety pustaczek. No cóż, może dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki. Pozdrawiam.